Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Fox, a to jest kolejna prezentacja moda, który zwie się Biomes O Plenty i dodaje on nam do gry dokładnie
Pięćdziesiąt osiem nowych biomów.
pięćdziesiąt osiem biomów, które urozmaicą nam naszą rozgrywkę w Minecrafcie. Modu nie trzeba szerzej opisywać, wystarczy go ściągnąć, zainstalować i można się cieszyć nowym krajobrazem w Minecraft. Mam nadzieję, że wam pomogłem, że będziecie używać tego moda i to na tyle. Cześć, trzymajcie się, popa.
Pięćdziesiąt osiem nowych biomów. Pięćdziesiąt osiem nowych biomów. Pięćdziesiąt osiem nowych biomów. Pięćdziesiąt osiem nowych biomów. Pięćdziesiąt dziewięć.